W dzisiejszym filmie zrobię powrót do przeszłości. Taki check my form przed zalaniem. To jest ostatni posiłek, dobijam w ten sposób pięć tysięcy kalorii. I cały ten dzisiejszy dzień kończę sobie lejsami z pieca. Do czasów, kiedy ważyłem aż dziewięćdziesiąt kilogramów i jadłem cztery i pół tysiąca kalorii dziennie. Nie chciałbym jednak, żeby ten film był jakimś challenge'em, bo uważam, że na podstawie tego, jak żyłem te półtorej roku temu, można wytknąć dużo błędów i dlatego dzisiaj będę bardzo krytyczny wobec siebie właśnie z tego okresu.
Cały ten film rozpoczynam od soboty. Na maśle smażę lekko ściętą jajecznicę z czterech jajek. Dorzucam do niej cztery tosty z lekkim serkiem wiejskim i pomidorem.
Okej, jeżeli chodzi o ten posiłek, to uważam, że zaczynamy ten film od najlepszego posiłku. Tutaj nie ma się tak naprawdę do czego dojebać. Jajeczniczka z czterech jajek, bardzo fajnie. Tutaj zamiast tych tostów tak naprawdę, no mógłbym jakąś grahamkę wrzucić, ale tak ogólnie uważam, że te danie ma prawo bytu nawet aktualnie na mojej masie. Jest tu fajne źródło białka w postaci serka wiejskiego, w postaci jajek. Są tu zdrowe tłuszcze, właśnie idące z jajek. Jest do tego jakieś warzywko w postaci pomidora. Generalnie uważam, że tak jak już powiedziałem, ten posiłek jest w miarę w porządku. No i po tym dosyć dobrym śniadaniu przechodzimy do kolejnego posiłku, który już nie wygląda tak kolorowo.
W międzyczasie po śniadaniu zjadam garść orzechów pekan i wypijam całego kubusia. Podbija mi to kalorie o pięćset siedemdziesiąt sześć.
I tak jak orzechy pekan, jak i inne orzechy są super źródłem zdrowych tłuszczy oraz też białka, tak w temacie drugiego produktu muszę powiedzieć parę zdań, bo muszę przyznać, że strasznie, ale to strasznie nadużywałem picia soków. I tu też właśnie jest taki podstawowy problem tego, jak w tamtym momencie jadłem. To znaczy, ja po prostu jadłem za dużo tych kalorii. Na początku, jak startowałem z masą przy wadze pięćdziesięciu siedmiu kilogramów, gdzieś sobie wyczytałem, że te dwa kilogramy na miesiąc powinienem przybierać i mniej więcej się tego trzymałem. Jednak nie zauważyłem, w którym momencie zacząłem przekraczać tą granicę i w momencie, w którym ja ważyłem już te osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt siedem nawet kilogramów, to tempo dwóch kilogramów na miesiąc w masie to był po prostu debilizm, muszę to powiedzieć. I też stąd wynikał ten sok. Ja codziennie wrzucałem sobie jedną butelkę takiego soku, bo to było czterysta kalorii, które po prostu wypijałem, więc to wchodziło bardzo łatwo. Natomiast uważam, że gdyby tego soku w diecie nie było i jadłem cztery tysiące sto kalorii, to wyszedłbym na tym po prostu dużo lepiej, bo tak jak mówię, nie dość, że były to kalorie, których tak naprawdę już nie potrzebowałem do dalszego masowania, to dodatkowo były to gówniane kalorie, bo w większości jest to po prostu cukier. I teraz też taką ważną kwestią jeszcze odnośnie tego soku jest to, że w tym dniu jest on wrzucony totalnie bez sensu, bo tak jak już powiedziałem, pijąc taki sok dostarczam ogromną ilość cukru i tak naprawdę w żaden sposób tego cukru nie wykorzystuję, bo gdybym jeszcze stricte po wypiciu soku poszedł na siłownię, to dałoby się to usprawiedliwić.
Natomiast tutaj, no jest to już ciężkie zadanie.
Kilka godzin później przyrządzam obiad. Kroję drobno czosnek i cebulę w kostkę. Do wrondelka wlewam oliwę i gdy ta złapie temperatury, wsypuję cebulę, którą podsmażam do zeszklenia. Później dodaję czosnek, doprawiam bazylią i po chwili wrzucam krojone pomidory z puszki. Całość mieszam i zostawiam na piętnaście minut. W tym czasie przyrządzam mięso. Na patelnię wrzucam czterysta gramów wołowiny i czterysta gramów mięsa wieprzowo-wołowego. Po kilku minutach mięso powinno stracić surowy kolor. I wtedy doprawiam je papryką ostrą oraz oregano. Całość mieszam i zostawiam jeszcze na chwilę, aby lekko podsmażyć mięso. W tym czasie wrzucam makaron do gotującej się wody i wracam do sosu. Blenduję go na gładką masę, wylewam całość do mięsa, mieszam i zostawiam na około dziesięć minut.
No i co mogę teraz powiedzieć o tym spaghetti? Muszę przyznać, że bardzo się cieszę, że sobie je dzisiaj robię. Dzisiaj mogę sobie je zjeść, bo taką wersję spaghetti z mięsem wieprzowym bardzo, bardzo lubię. Natomiast y, osoby, które mnie oglądają, wiedzą, że ten przepis już dawno sobie zaktualizowałem. W ostatnim filmie z mojej diety nawet był on. W tym momencie bardziej opieram to na udźcu wołowym, czyli zdrowszym mięsie dużo. No i tutaj już to jest właśnie podstawowy problem tej świńskiej masy, na której byłem. To znaczy tej całej pogoni za kaloriami, za tym, żeby zjeść te cztery i pół tysiąca kalorii dziennie. Mogę to powiedzieć, że totalnie omijałem w swojej diecie warzywa i owoce, a bardziej nie zwracałem na to uwagi, żeby te produkty umieszczać w swojej diecie. Zobaczcie, to jest trzeci posiłek. Jak na razie zjadłem pół pomidora i to jest tyle z owoców i warzyw. A te produkty powinny być w każdym kolejnym posiłku. I przy okazji tego, jak teraz sobie będę jadł te spaghetti, chcę poruszyć jedną kwestię, bo to właśnie to zmotywowało mnie do tego, żeby w ogóle ten film nagrać. Generalnie jakiś czas temu byłem na takim badaniu, gdzie głównie poszedłem po to, żeby przebadać swoją tkankę tłuszczową, natomiast było tam trochę też innych parametrów. I jednym z nich, jak tu możecie zobaczyć, jest coś takiego jak wskaźnik tkanki trzewnej. U mnie wynosi on trzy, tak wygląda ta skala. Z tego, co się dowiedziałem, w moim wieku, czyli w wieku osiemnastu lat, ten wskaźnik powinien wynosić jeden lub dwa, żeby tak w stu procentach być zdrowym. U mnie wynosi on trzy, czyli z jakiegoś powodu jest właśnie lekko podbity. Tak w dużym uproszczeniu wskaźnik tkanki trzewnej mówi o tym, jak bardzo otłuszczone są nasze narządy. I to jest właśnie ten moment, który chcę najbardziej podkreślić w tym filmie, bo uważam, że ten leciutko podbity, bo to mówię, to dalej jest jakby zdrowe u mnie, ale ten leciutko podbity wskaźnik tkanki trzewnej, jestem przekonany, że wynika właśnie z tego, że miałem ten okres świńskiej masy i gdybym na przykład powtórzył to teraz, albo siedziałbym jeszcze dłużej na tym wysokim body facie, najprawdopodobniej byłoby to jeszcze bardziej podbite, a taki tłuszcz osadzony na narządach jest dużo ciężej spalić i to ten tłuszcz jest właśnie najbardziej niebezpieczny dla naszego organizmu. Dlatego w tej całej pogoni za byciem jak największym, za zbudowaniem jak największej siły, jak największej masy mięśniowej, trzeba mieć z tyłu głowy to, że przesiadywanie na wysokim body facie jest po prostu niebezpieczne dla naszego organizmu. I no jakby to powiedzieć, ja pamiętam, co ja miałem w głowie te półtorej roku temu i jak bardzo się tym jarałem, że ta waga mi wreszcie rośnie.
Bo przez całe życie przeszkadzało mi to, że byłem szczupły. Z tego powodu też właśnie nagrywam ten film, żeby osoby w podobnym momencie swojej przygody z siłownią mogły uniknąć tego, bo po pierwsze, tak jak tu pokazałem, może to nieść ze sobą złe konsekwencje dla organizmu, a po drugie, uważam, że jest to po prostu strata czasu.
I teraz, żeby poprzeć te słowa o stracie czasu, chciałbym pokazać wam, jak wyglądały moje ostatnie dwa lata na siłowni. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przy wadze około siedemdziesięciu kilogramów postanowiłem wejść na masę, podczas której jadłem mocno zawyżoną ilość kalorii. Po czterech pełnych miesiącach masy doszedłem do osiemdziesięciu jeden kilogramów na wadze. Wycisnąłem wtedy swoje pierwsze sto kilogramów na klatę, doszedłem do stu sześćdziesięciu kilogramów w martwym i z tego powodu, że mój poziom body fatu kompletnie mi nie przeszkadzał na tamten moment, postanowiłem to kontynuować. Co prawda zwolniłem już lekko z tempem, natomiast po kolejnych sześciu miesiącach doprowadziłem się do krytycznego momentu dziewięćdziesięciu kilogramów. Ponownie mocno poprawiłem swoje wyniki siłowe, podnosząc sto dwadzieścia pięć kilogramów na klatę, dwieście pięć kilogramów w martwym oraz sto czterdzieści kilogramów na przysiadzie. Wiedziałem już jednak, że jest to moment, w którym trzeba wejść na redukcję. Nie spodziewałem się jednak w tamtym momencie, że mam do zrzucenia aż tyle, ile rzeczywiście miałem. Po pięciu miesiącach bardzo ciężkiej pracy zszedłem do osiemdziesięciu jeden kilogramów, jednak wraz z tą wagą spadła również siła. Przez następne miesiące pracowałem jeszcze ciężej niż wtedy. Trenowałem najpierw cztery, a później pięć razy w tygodniu, dokładając ogromną ilość cardio, codziennie pilnując kalorii. Gdy doszedłem już do fajnego docięcia, widząc siedemdziesiąt trzy kilogramy na wadze, byłem jedynie w stanie wyrównać swój wynik na płaskiej i zaliczyć regres o pięć kilogramów w martwym. Te wyniki mimo wszystko uznaję za sukces tego, że podczas redukcji dawałem z siebie sto pięćdziesiąt procent każdego dnia. Tak czy inaczej uważam, że gdybym swoją świńską masę, która trwała dziesięć miesięcy, przeciągnął na dwa lata, byłbym dzisiaj w zupełnie innym miejscu ze swoją sylwetką, jak i ze swoimi wynikami siłowymi. Przez mój brak cierpliwości i zaślepienie szybkim progresem, cały kolejny rok musiałem stracić na spalanie zbędnych kilogramów tłuszczu, co niestety trzeba nazwać stratą czasu.
I teraz dochodzimy do chyba najgorszej części tego dnia jedzenia, ponieważ w tym momencie mam do zjedzenia...
Godzinę po obiedzie podbijam węgle dwoma bananami, paczką żelków i dorzucam do tego energetyka.
Nie wiem, czy muszę tłumaczyć, dlaczego to nie ma większego sensu. Na swoje usprawiedliwienie mogę powiedzieć tylko tyle, że miałem w głowie w tamtym okresie to, że przed treningiem należy zjeść dużo węglowodanów i fajnie pobudzić się właśnie kofeiną. Z tym, że no tutaj to było po prostu przesadzone i chyba każdy się ze mną zgodzi. Jeżeli bym zjadł dwa banany, myślę, że to by wystarczyło. A dorzucanie jeszcze więcej cukru, gdzie wcześniej, przypominam, piłem sok, gdzie też tego cukru było bardzo dużo, jest totalnie bez sensu. W temacie energetyków też jeszcze powiedziałbym to, że w tamtym okresie uważam z ręką na sercu, że przesadzałem z piciem tej kofeiny. Oczywiście poza aspektami zdrowotnymi codzienne picie energetyków nie ma o tyle sensu, że zwiększa się nasza tolerancja kofeiny i z każdym kolejnym wbitym energetykiem będzie on nas pobudzał po prostu mniej. I właśnie tak jeszcze w temacie tych żelków pomyślałem, że dopowiem jedną rzecz. Myślę, że na pewno każda osoba, która gdzieś wyszukiwała właśnie to, jak masować, jak zyskać na wadze bardzo szybko i tak dalej, spotkała się z taką tezą, że w momencie, w którym nie jesteście w stanie dobić kalorii, Dobijcie je czymkolwiek. I nawet taka osoba jak Joe Fazer, której jestem dużym fanem, propagowała coś takiego na zasadzie takiej, że ten dirty bulking wcale nie jest aż taki zły na początku masowania, na początku tej przygody z masowaniem. I ja powiem szczerze, że po tym, co zdążyłem przeżyć w swoim życiu, mam bardzo mieszane uczucia odnośnie tego, bo owszem, jeżeli to się zdarzy raz na, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie, że swoje kalorie dobijecie jakimś McDonaldem czy innym syfem, to jest to okej. Natomiast wiem po sobie, że jeżeli zaczniecie sobie na to pozwalać, to stanie się to codziennością i to też pokazywały te moje dni jedzenia, gdzie po prostu takie produkty, które generalnie są szkodliwe dla naszego zdrowia, jadłem codziennie. I tutaj jest już problem. Myślę, że gdybym w momencie, w którym nie byłem w stanie dobijać tych kalorii, po prostu odpuszczał, wyszedłbym mimo wszystko na tym lepiej.
I w tym momencie tego dnia miałem zaplanowany trening, który pomimo, że nie jest aż tak związany z tematem świńskiej masy, również chciałbym lekko poruszyć. Na początku tamtej masy trenowałem trzydniowym push-pull legs, na którym moje rezultaty nie były najlepsze. Po konsultacji z trenerem personalnym zmieniłem go na trzydniowe F B W, po którym mój progres eksplodował. Główną zaletą tamtej zmiany był fakt taki, że swoje partie mięśniowe byłem w stanie aktywować dużo częściej podczas mniejszego obłożenia w danych sesjach treningowych. Trening push-pull legs rozpisany na trzy dni przewiduje ciężki trening danych partii mięśniowych tylko raz w tygodniu. Mięśnie potrzebują jedynie od dwóch do trzech dni, żeby w pełni się zregenerować. W takiej rozpisce mają jednak one aż siedem dni przerwy pomiędzy sesjami. W trzydniowym treningu F B W ten problem znika, bo pomimo, że mięśnie są bodźcowane słabiej, to znacznie częściej. Dzięki tej małej zmianie udało mi się ruszyć swój progres, jednak idąc na tej fali na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku postanowiłem zwiększyć swoją objętość treningową, zostając jednak przy tym F B W, które na tamten moment na mnie działało. Tu jednak pojawił się następny problem. Według mojej rozpiski swoje treningi wykonywałem we wtorek, czwartek, sobotę i niedzielę, cały czas bazując na podobnych ćwiczeniach. W tym wypadku trening, który robiłem w niedzielę, tak naprawdę mijał się z celem, bo szedłem na niego totalnie niezregenerowany. Paradoksalnie w tamtym okresie zajeżdżałem swoje mięśnie mocniej niż robię to teraz, trenując sześć razy w tygodniu, właśnie ze względu na ten brak przemyślanej przerwy dla poszczególnych partii mięśniowych. Jakbym miał komuś podpowiadać, to według mnie najlepszymi planami dla osób trenujących cztery razy w tygodniu są upper lower oraz push pull. W przypadku tak rozpisanych treningów, pomimo że nie da się uwzględnić dnia przerwy pomiędzy każdą sesją, jesteśmy w stanie rozplanować to tak, żeby przykładowo jednego dnia aktywować górne części ciała, a następnego odbyć trening nóg, podczas którego górne partie będą odpoczywać. Mogłoby się wydawać, że są to małe detale, natomiast odpowiedni plan treningowy potrafi dużo zmienić w naturalnej przygodzie z siłownią.
I odnośnie treningu, z którego właśnie wróciłem, muszę powiedzieć to, że w tym dniu jest on wciśnięty tragicznie. Nie pamiętam szczerze, kiedy ostatni raz miałem tak słaby trening jak dzisiaj, na którym byłem, bo tak jak na starcie było spoko, tak pod koniec treningu już zaczynałem czuć, jak opada mi ten cukier i w tym momencie jestem już szczerze tak zmęczony, że mógłbym od razu pójść spać. Jednak nie mogę, bo przede mną jeszcze jeden posiłek.
Po powrocie z treningu do miski wsypuję sto gramów mąki, czterdzieści pięć gramów odżywki białkowej, rozbijam dwa jajka i zalewam czterystoma mililitrami mleka. Tę masę blenduję i na rozgrzanej patelni smażę naleśniki, używając przy tym łącznie dwadzieścia gramów oleju.
Naleśniki zrobione i te naleśniki w tym dniu <laughs> muszę zjeść z tym, czyli z dżemem, sto procent owoców. Kurde, powiem wam szczerze, że aż sam jestem przerażony tym, ile ja cukru w siebie wrzucałem w tamtym okresie tej świńskiej masy. Bo ja podczas y, tamtego okresu, z tego co pamiętam, nie miałem zamiaru robić jakiejś takiej brudnej masy i nie rozumiałem zarzutów ludzi, którzy mówili mi, że ta dieta jest daleka od idealnej. Natomiast po dzisiejszym dniu nie dziwię się, że mi tak pisaliście. To jest chyba właśnie też temat tego, że ja byłem bardzo, ale to bardzo zaślepiony tą pogonią za, za kaloriami, za tym, żeby masować, bo tak jak już wspominałem w tym filmie, mnie zawsze bardzo bolało to, że byłem chudziutki. I to nawet nie na tej zasadzie, że ktoś mi to mówił, że nie wiem, jestem wychudzony czy coś w tym stylu, bo ta moja sylwetka raczej, wiecie, no była taka nieodbiegająca od normy. Po prostu w tym wieku trzynastu lat raczej tak chłopaki wyglądają. Tylko mi osobiście to przeszkadzało i tak naprawdę robiłem to, żeby sam sobie coś udowodnić. Dzisiaj myślę, że na szczęście sprawa wygląda trochę inaczej z moją dietą. Choć kto wie, może za dwa lata też spojrzę na to i będę się załamywał, co ja w tym czasie odpierdalałem. Tak czy inaczej, żeby zakończyć ten dzisiejszy film, muszę zjeść te trzy skurwysyny, a to nie będzie łatwe. Dobra, został mi tu już ostatni widelec. Kończymy to. Jeśli mam być szczery, to zjedzenie tych naleśników było dla mnie trudniejszym zadaniem niż zjedzenie dziesięciu tysięcy kalorii, które niedawno nagrywałem. Nie wiem, jak ja mogłem tak żyć na co dzień i mam nadzieję, że po tym filmie nikt nie wpadnie na pomysł, żeby kopiować ten dzień u siebie. No dawno tak obżarty nie byłem i zgaduję pewnie, że jutro mnie dodatkowo wysypię na twarzy. Serio, kluczem do zrobienia dobrej masy jest cierpliwość i odradzam każdemu robienia tego jak najszybciej się da.